Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj. Dzisiaj chciałam troszeczkę porozmawiać o naszych y, ucieczkach do, y, o, o naszych ucieczkach, o na przykład od naszych emocji, które w nas grają. <clears throat> Mianowicie mam tutaj na myśli, że czasami spotykamy się z takimi naszymi dołkami, z takimi naszymi hmm, złymi lub smutnymi nastrojami. Co wtedy robimy? No na przykład mm, idziemy do lodówki i czymś zajadamy. Albo idziemy do pokoju, puszczamy sobie jakiś film i zapominamy o świecie i po prostu zapominamy o tym uczuciu, wtapiając się w nasz serial. Albo jeszcze inni otwierają sobie piwko, albo jeszcze inni idą zapalić papierosa. Czy może znacie to skądś? Dlaczego tak się zachowujemy? Dlaczego mm, zamiast rozgryźć to, co w nas się dzieje, to, co akurat do nas przyszło w tym momencie, te uczucie, ta, ta, ta pustka, ta, te poczucie takiego jakiegoś braku, te poczucie takiej jakiejś zdenerwowania, jakiegoś takiego samotności. Dlaczego my od razu idziemy i wciskamy w tę dziurę totalnie niepotrzebne nam rzeczy? Wiecie co, mianowicie yy, mamy coś takiego, że nie za bardzo wiemy, co my mamy z tym zrobić. Nie wiemy, skąd to pochodzi, nie wiemy, skąd to się wzięło i dlaczego akurat w tym momencie się tak, a nie inaczej czujemy. A te wszystkie inne zabawiacze, które wymieniłam poprzednio, pomagają nam w tym, żeby po prostu uniknąć zderzenia się z daną sytuacją, z, da- z danym uczuciem i z daną emocją, która w nas jest. Wiecie, proponuję, choć wiem, że to nie jest łatwe, ale proponuję czasem mm, nie zaglądać do tej lodówki albo nie załączyć tego telewizora, tylko zamknąć oczy, wejść sobie w ten smutek, w tą złość, w cokolwiek, co czujemy, coś innego i zapytać, po co tutaj jesteś i czego byś chciał, chciała. Spróbujcie. Może się uda coś, coś, jakąś odpowiedź uzyskać. I następnym razem już nie będzie takiej sytuacji, że będziecie musieli sobie tę telenowelę włączyć lub iść do lodówki i czymś zajeść, albo jakieś ciacho z szafki wyciągnąć. Może będziecie po prostu już mieli na to inny sposób, który nie będzie krzywdził was troszeczkę od środka.
Kolejnym rozwiązaniem, które mogę tutaj podpowiedzieć, jest pójście na ustawienia systemowe. Bo w ustawieniach systemowych pokażę Wam sytuacja, dana sytuacja, która z Was dotyczy. Pokażę Wam w ustawieniach systemowych, co to jest, co to faktycznie jest, czy to jest Twoje, czy to jest z przodków, czy to jest, czy to jest coś do rozwiązania, do zamknięcia, do ukojenia, do ukochania. Może w ten sposób się da załatwić tę sprawę. Spróbujcie. Każdy sposób jest dobry. Dlaczego jest dobry? Bo działa, więc sprawdźcie, który sposób u Was zadziała. Do zobaczenia znowu. Cześć!